Ty przychodząc do Prime M M A byłeś osobą, która już miała jakiś zawód, tak, pracowała, a Dalton, mam nadzieję, że się na mnie nie obrazi, ale był traktowany troszkę jako osoba z ulicy, no nie? I nie wkurza cię, jak ludzie cię porównują do niego?
Nieważne, że jesteś uposażony, ważne, że się wam to podoba. Słuchaj, e, trzeba się z własnej krytyki śmiać, bawić się. Wiesz, no wiele razy jest tak, że nie wytrzymuję tego i tam gdzieś furia pada, ale po prostu no, kto wie, jaki ja jestem, to, to wie.
Czy Prime M M A, nowe rozdanie, jak samo się zresztą nazwała federacja?
Że nawet koszulę założyłem w
No ale szczerze mówiąc, to ja nie widzę po tobie nowego rozdania. To jest ten sam po-, pozytywny Bagieta, który był.
No słuchaj, zobaczymy po walce, czy będzie nowe rozdanie, czy, czy jak.
Czyli nie mówisz ostatniego słowa, to nie jest ostatnia walka.
No słuchaj, trzeba jeszcze chatę zacząłem budować, więc trzeba to wykończyć, nie?